Witam serdecznie. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kolejny raz będziemy sobie rozmawiali, rozmawiali na temat Jacka Soplicy. <clears throat> Mam nadzieję, że uda mi się Was przekonać, że Jacek Soplica jest i nie jest bohaterem romantycznym, tak? To gdybym tak chciał przeprowadzić to nasze spotkanie w taki sposób, jak pracuję w szkole z uczniami, no to bym zapisał teraz temat lekcji. Temat lekcji by, temat lekcji by, by brzmiał: Jacek Soplica, romantyczny bohater, nieromantyczny. Dlaczego w taki sposób? Ano dlatego w taki sposób, że moim zdaniem, ale nie tylko moim zdaniem, bo to zdanie zbudowałem sobie na podstawie tego, do czego doszli badacze polskiej literatury, to moim zdaniem bohater, którym jest Jacek Soplica, wykracza z romantyzmu, ale również jednocześnie doskonale się, się w nim mieści. Tak? Także to jest taki bohater, który stanowi pewnego rodzaju pomost pomiędzy romantyzmem, a być może epoką następną, czyli pozytywizmem. <clears throat> No zacznijmy może od tego, co takiego romantycznego jest w Jacku Soplicy. A więc po pierwsze, <clears throat> to jest człowiek, który jest okrutnym indywidualistą. Okrutnym w takim znaczeniu, że jest potężnym indywidualistą, tak? Każdy bohater romantyczny jest indywidualistą, wyróżnia się na tle tych, z których wyrasta, tak? Jest wyjątkowy. Tak? Nie mamy co do tego wątpliwości, że romantyzm wyhodował nam bardzo wielu indywidualistów. Czasami byli oni odpychający, a czasami byli magnetyzujący, przyciągający uwagę odbiorców i, yy, i stanowili oni pewnego rodzaju wzór do naśladowania, jak chociażby w przypadku Wertera było. Tak? Natomiast Jacek Soplica jest indywidualistą na tle warstwy, z której pochodzi, tak? I na tle ludzi, którzy zamieszkiwali szlachecką Polskę opisywaną w Panu Tadeuszu. Tak? Czyli Jacek Soplica jest indywidualistą, jest szlachcicem, jest osobą, która jest zdolna złamać różnego rodzaju normy społeczne, to jest kłótnik, awanturnik, to jest ktoś, kto zwraca na siebie uwagę, to jest ktoś, kto obnosi się dumnie ze swoim autorytetem, który ma ogromny, ponieważ decyduje o tym, co mają robić, jak mają myśleć członkowie jego własnej rodziny, czyli rodziny Sopliców, być może również jego znajomi, towarzysze, przyjaciele i tak dalej, i tak dalej. Tak? Jacek Soplica jest, jest niesamowitym indywidualistą i to jest jedna cecha romantyczna. Druga cecha romantyczna. Nieszczęśliwie się zakochuje. No nie ma bohatera romantycznego, który byłby szczęśliwie zakochany i, byłby, i byśmy go prowadzili do ślubnego Z jego ukochaną do ołtarza, żeby się na tym, żeby się przed ołtarzem z kimś tam związał. Jasne, możemy sobie powiedzieć, że Tadeusz i Zosia albo Telimena i Rejent, no ale oni też są bohaterami pana Tadeusza, a pan Tadeusz, i tutaj też moim zdaniem i zdaniem części badaczy, pan Tadeusz jest już dziełem, które wykracza w pewien sposób z romantyzmu, tak? Pomimo tego, że jest ukoronowaniem twórczej drogi Adama Mickiewicza, nie licząc liryków lozańskich, tak, to pan Tadeusz niejako wykracza z romantyzmu, tak samo jak z romantyzmu wykracza Jacek Soplica w bardzo wielu swoich miejscach. Tak? No więc tak, Jacek Soplica indywidualista, Jacek Soplica nieszczęśliwie zakochany. Typowa nieszczęśliwa historia. No, dlaczego typowa? Dlatego, że Jacek Soplica jest odrzucony nie przez ukochaną, ale jest odrzucony przez uwarunkowania społeczne. Tak? Czyli gdyby Jacek Soplica należał do tej arystokracji, gdyby miał potężne ziemię, wspaniały herb, gdyby miał niesamowitych przodków, no to stolnik Horeszko najprawdopodobniej zgodziłby się na to, żeby związał się z jego córką Ewą Horeszkówną. No ale Jacek Soplica, krótko mówiąc, nie miał prawie nic. Tak? Miał kawałek ziemi, szable, wąsy i autorytet. Tak? Więc cóż był warty w oczach swojego potencjalnego teścia? Nic. Tak? Więc odrzucona, odrzucona miłość plus indywidualizm, tak? To jest zestaw cech, zestaw cech romantycznych. Dalej, cieniem na całej biografii Jacka Soplicy kładzie się oczywiście zabójstwo stolnika. Zabójstwo dokonane w afekcie. Tak? Nie możemy powiedzieć, że Jacek Soplica jechał, żeby zabić z zimną krwią swojego e, przyszłego być może teścia. Nie, nie. To się wydarzyło, tak? Pod wpływem bardzo głębokich emocji, bardzo negatywnych, bardzo negatywnych nastrojów, które zaczęły kłębić się w Jacku Soplicy i znalazły, e, znalazły sposób na uwolnienie się w tym bardzo przerażającym geście zabójstwa. Tak? Czyli kolejna cecha romanty, romantyczna. Jacek Soplica kieruje się emocjami. Tak? Jacek Soplica kieruje się emocjami, kieruje się własną, prywatną, nie zemstą, nie, to nie była zemsta, nie, to nie była zemsta, tak? To, to było poczucie, że należy wyrównać pewne krzywdy, tak? Jacek Soplica patrzył na triumfującego kolejny raz stolnika i mówi sobie, nie, ten człowiek, temu człowiekowi zbyt wiele się w życiu udało, ten człowiek zbyt wiele w życiu ma i jeszcze triumfuje na moich oczach, tak? Więc pewnie dlatego w Jacku Soplicy wszystko się zagotowało i Jacek Soplica zastrzelił stolnika, tak? Ale ta śmierć nie mogła przecież, tak? Nie mogła przecież przejść niezauważona, tak? Jacek Soplica musiał cierpieć, znosząc plotki, na swój własny temat. Plotki, czyli mówiono o nim, że jest zdrajcą. Mówiono o nim, że sprzymierzył się z Rosjanami, żeby wyeliminować stolnika, ponieważ ten nie chciał mu najprawdopodobniej dać Ewy za żonę. Więc Jacek Soplica musiał, musi mierzyć się, musi mierzyć się z tym, tym przerażając, z tą przerażającą opinią, że jest zdrajcą. Co dalej? Tak? Co dalej? Jacek Soplica próbuje naprawić to, co zniszczył, ale w tym momencie pojawia się kolejny bardzo ważny element romantycznej warstwy Jacka Soplicy. Przemiana. Tak? Każdy z ważnych naszych bohaterów romantycznych przechodzi przemianę. Gustaw zamienia się w Konrada, Kordian zamienia się, powiedzmy, w taką patriotyczną i bardziej zdecydowaną wersję samego siebie. Tak? Tych dwóch nam wystarczy, żeby już udowodnić, że romantyzm i romantyczni bohaterowie, tak, stoją na fundamencie przemiany, czyli odrzucenia tego, co było kiedyś, nie oglądania się wstecz, tak, ruszenia do przodu po to, żeby zmienić coś w rzeczywistości. Tak? I Jacek Soplica tak samo zmienia się, tak? Przechodzi przemianę, rezygnuje z tego, kim był wcześniej. No tak, tak samo jak Gustaw, tak samo jak Kordian, tylko że z jednym zastrzeżeniem. Ani Gustaw, ani Kordian nie chcą wchodzić drugi raz do tej samej rzeki. Nie chcą naprawiać rzeczywistości, którą zepsuli. Nie, oni odcięli swoją przeszłość i idą do przodu. Natomiast Jacek Soplica, przechodząc przemianę, wraca na metaforyczne miejsce zbrodni, czyli na Litwę, i próbuje naprawić to, co być może zepsuło się, za, zepsuło się na skutek jego przestępstwa. Tak? Czyli jeżeli pomyślimy sobie, że Jacek Soplica z gestem zamordowania stolnika doprowadził do tej trwającej wiele lat kłótni, sporu pomiędzy Gerwazym a sędzią, pomiędzy rodziną Horeszków a rodziną Sopliców, tak? Jeżeli tam buzowało od tych negatywnych przecież emocji, e, procesów i tak dalej, i tak dalej, tak? To Jacek Soplica wyznaczył sobie zadanie między innymi doprowadzić do zgody pomiędzy tymi rodzinami. Ale nie tylko to było dla niego ważne, tak? Ale w każdym razie te, ta przemiana Jacka Soplicy miała doprowadzić do, do unieważnienia, do zmiany przeszłości, tak? Czyli to tak, tak, miała niemalże taki religijny wręcz wymiar. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli Jacek Soplica, przepraszam, jeżeli grzesznik przechodzi przemianę, to jedną, jednym z warunków odpuszczenia grzechów jest zadośćuczynienie, naprawa wyrządzonego zła. I tak samo Jacek Soplica chciał naprawić wyrządzone zło, ale nie mógł tego zrobić, Tak? Albo nie chciał tego robić w sposób oficjalny, tak? Czyli musiał zmienić swoją, musiał zmienić swoją tożsamość. Jacek Soplica zmienia swoją tożsamość, staje się anonimowym zakonnikiem, przyjmuje imię Robak na imię, no, przepraszam, przyjmuje imię Robak na znak tego, że jest jednym z wielu, ale również na znak tego Robak. No dlaczego Robak, a nie na przykład orzeł albo e, bóbr? No, dlaczego? Dlatego, że robak to jest synonim czegoś małego, nie rzucającego się w oczy, czegoś, co pełza w prochu i w pyle ziemi, czegoś, co jest małe, pokorne, nic nieznaczące, a jednocześnie wykonuje taką podziemną robotę, tak? I dlatego właśnie ksiądz Robak, Jacek Soplica przyjmuje imię Robak, ale również po to, żeby pognębić samego siebie z przeszłości. Kiedyś Jacek Soplica był wielkim, dumnym, potężnym szlachcicem, kawalerem, co się zowie, a teraz jest robakiem. Tak? Jest robakiem, czyli jest kimś małym, kimś nieznaczącym, kimś, kto samego siebie, samego siebie umniejsza. Dobrze, ale jeszcze co jest takiego nieromantycznego, bo ta przemiana Jacka Soplicy jest romantyczna, a z drugiej strony nie jest romantyczna, bo on, on nie próbuje niczego, on nie próbuje niczego nowego otwierać, tylko próbuje naprawiać przeszłość. Tak? Co dalej? Co jest jeszcze, jeszcze, jeszcze takiego nieromantycznego? Otóż Jacek Soplica posiłkuje się tutaj pewną ściągą. Jacek Soplica nie walczy sam. Kiedy opuszcza Litwę, ponieważ nie może sięgnąć, przepraszam, ponieważ nie może znieść dłużej oskarżeń o zdradę, kiedy opuszcza Litwę, staje się zwykłym żołnierzem w armii napoleońskiej. Tak? Zwykłym żołnierzem, który musi słuchać rozkazów, który musi być posłuszny, który nie może wykazać się tymi swoimi cechami z młodości, czyli nie może być butny, nie może być kłótliwy, nie może być, nie może wszczynać awantur. To jest ktoś, kto, ktoś, kto gnębi samego siebie i swoją własną ludzką naturę tym, że pokornie wykonuje rozkazy. Oczywiście Soplica mnóstwo razy jest, mnóstwo razy jest raniony, wiele razy, wiele razy ledwo uchodzi z życia, z życiem z, z pola bitwy i tak dalej, i tak dalej, więc, więc w ten sposób również próbuje naprawić swój, naprawić swoją przeszłość. Kiedy trafia z powrotem na Litwę, zamienia się w kogoś, kogo nazywamy tajnym emisariuszem. No to już odsyłam do wiedzy historycznej. Tajni emisariusze byli to ludzie, którzy pod osłoną jakiejś tam najczęściej fikcyjnej tożsamości próbowali Próbowali działać na terenie zaborów rosyjskiego, pruskiego bądź też austriackiego, organizować, krótko mówiąc, polskość, tak? Próbując, próbując zmobilizować ludzi do działania, próbując zaszczepić w nich wiarę w zwycięstwo i tak dalej, i tak dalej. Jacek Soplica jest właśnie takim tajnym emisariuszem, tak? Czyli wraca do swojej ojczyzny po to, żeby naprawić to, co zepsuł i jednocześnie, tak? I jednocześnie spróbować zorganizować powstanie na terenie Litwy, przez którą będą przechodziły wojska napoleońskie. A więc musi być cichy, no nie może zwracać na siebie uwagę, prawda? Jeżeli to jest tajny emisariusz, dzisiaj byśmy powiedzieli tajny agent, no to on nie może wyjść na rynek i trąbić, tak? Że właśnie nazywam się Jacek Soplica i będę organizował okoliczną szlachtę i, i chłopstwo, żeby pomogli walczyć Francuzom z Rosjanami. Tak? Tego, tego nie może zrobić Jacek Soplica. On musi działać, on musi działać po kryjomu, on musi działać pod osłoną habitu, on musi działać nie rzucając się w oczy, on musi działać niemalże zakulisowo, tak? I przy okazji jeszcze ma tę nieprawdopodobnie trudną trudną sprawę do, do ugrania, czyli musi połączyć dwa rody. Tak? Jacek Soplica również wykazuje się ogromnym takim no, bohaterstwem i wprawą, to jest fabularnie Mickiewiczowi potrzebne. Tak? Jacek Soplica dwa razy ratuje życie hrabiemu Horeszce. Raz zabijając niedźwiedzia, który już by łapą chciał hrabiego zdzielić, a drugi raz ratując mu życie na polu bitwy, tak naprawdę potyczki pomiędzy szlachtą a Rosjanami. Tak więc niemalże w dwójnasób od, jest w stanie odpokutować śmierć stolnika, do której się przecież walnie przyczynił. Tak więc Jacek Soplica, romantyczny bohater, nieromantyczny. Ktoś, kto jest indywidualistą, jest, jest targany głębokimi uczuciami, w tym przypadku uczuciami natury miłosnej, tak, żyje pod dyktando uczuć, tak, popełnia wielką zbrodnię, potem próbuje odpokutować i to już jest nieromantyczne, tak, to odpokut, o, tak, pokut, o Jezu, przepraszam, pokutowanie za swojej winy już nie do końca jest romantyczne, tak, ten wielki romantyczny indywidualista zrywa na końcu zawsze ze swoją przeszłością, tak, ale niczego nie odpokutowuje, tak, tylko na nowo gdzieś tam rusza do przodu. Natomiast Jacek Soplica cofa się niemalże do swoich, do swojej nieszczęśliwej młodości, próbuje ją naprawić już jako ksiądz Robak. Jako ksiądz Robak jest już nieromantyczny, ponieważ ponieważ jest anonimowy, nie chce się wyróżniać z tłumu, ciężko pracuje, a nie walczy przede wszystkim, ale ciężko pracuje, czyli uprawia tę pracę wśród ludzi, wśród szlachty i chłopstwa, próbując ich uświadomić, co nas odsyła z kolei do już pewnej chyba zapowiedzi nowych, nowych czasów, czyli pozytywizmu, tak? Bo tam ta praca wśród ludzi, których trzeba oświecić, jest bardzo ważną wartością. Mam nadzieję, że z tego momentami chaotycznego mojego wywodu coś zrozumiecie, coś wam w głowie zostanie i ten Jacek Soplica wam się do czegoś przyda. Albo na egzaminie po ósmej klasie, albo na egzaminie maturalnym. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia.